Myślę o tym, co mnie spotkało i też o tym, co spotyka y, młodych artystów, którzy na, stają na scenie Must, Must Be the Music. Y, ja jestem kompletnie w nowej roli i, i, i cały czas jeszcze, myślę, próbuję jakoś się w to wszystko wpasować. Mm, Nie jest to proste zadanie, ale y, jest to coś, co mnie bardzo rajcuje, tak? Cieszę się, że, że, że mogę, mogę to robić, że mogę się sprawdzić w jakimś tak naprawdę nowym środowisku i w ten, w ten też sposób poszerzać swoje horyzonty.
A jak to jest za stołem jurorskim? Czy wy jesteście zgodni ze sobą, czy wy czasem e, nie zgadzacie się? Ktoś coś się komuś podoba, komuś się nie podoba.
No, każdy z nas jest inny, więc nie zawsze się zgadzamy. Czasem te oceny są zbieżne, czasem kompletnie nie. Mm, Ale to nie jest powód do tego, <laughs> żebyśmy się nie lubili, czy też w jakiś sposób tam przepychali. To jest normalne i, i tak też powinno być. Dyskutujemy na ten temat, czasem się spieramy, ale to są takie konstruktywne spory.
Ale y, w tym programie czasami trzeba powiedzieć komuś, że na przykład coś nie wyszło, coś takiego nieprzyjemnego niestety. Jak ty sobie z tym radzisz? Czy, czy to jest ciężkie dla ciebie?
No, na pewno ja bym nikomu nie chciał sprawiać przykrości, ale też zgodziłem się na bycie jurorem, a, a, a i, i wymaga się ode mnie rzetelności yy, yy, i mówienia po prostu prawdy. No jeżeli coś jest słabe i się nie nadaje, ktoś, ktoś po prostu nie robi tego dobrze albo udaje kogoś, kim nie jest w rzeczywistości, no to nie widzę powodu, dlaczego miałbym mieć problem z powiedzeniem tego. Mnie mi oceniać, jakim jestem jurorem. Staram się być solidny w tym, co robię i sprawiedliwy, szczery, yy, no, rzetelny po prostu. No. Chcę do każdego zadania w sumie, jakie staje na mojej drodze, podchodzę bardzo profesjonalnie i, i to samo jest z jurorowaniem.
Czy ty się też jakoś specjalnie przygotowywałeś do tego programu?
Nie, ja się nie przygotowałem, przygotowywałem jakoś specjalnie. Po prostu zaproszono nas na casting. Ten casting y, y, okazał się dla mnie pozytywny i, i to wszystko. A przecież przez wiele lat różne tego typu programy były w telewizji, człowiek je gdzieś oglądał, więc siłą rzeczy na, napotykał y, jury, które, które te programy oceniały i zawsze jakieś wnioski z tego można dla siebie wyciągnąć.